Janusz i Grażynka w RMF FM.
Oko sobie zrobię i będzie. Nie wiem, czy też szpilki założyć, czy tamte.
Mobilizacja, Grażyna, mobilizacja, mobilizacja.
Ja nie wiem.
<laughs> Mokre gacie macie, koryto ucieka, co, Grażynka? <laughs>
No, Janusz, ty bystrzacho. Nie znałam cię z tej strony.
No.
Rozgryzłeś nas, Janutek. Boimy się.
No popatrz, co tu piszą.
A nie wiem, jak to.
1% Polaków nie zna waszego prezesa.
Aj, daj spokój, stara sprawa, już ich służby szukają, namierzeni są.
A to znaczy, że 99% już się na nim poznało. Naród zmądrzał, Grażyna. Bójcie się. <laughs> Bójcie się, tak.
No Janusz, boimy się.
No, no.
Bym się, Janusz, trzęsła jak osikana. Gdyby nie to, że jestem spokojna. Ty zobacz, jak mi biust faluje tutaj.
Aha, no widzę.
Chcesz zobaczyć?
No, <laughs> no tak.
Chcesz, Matole, zobaczyć? Taśmy Neumana. Mówi ci to coś?
Oj, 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 Grażyna, to były prywatne rozmowy jednego człowieka, sprawy partyjne tam.
Żygam na Tczew. Jak myślisz, Janutku?
No.
No jak myślisz, czy ludzie z Tczewa nie powiedzą, żygamy na Platformę?
No.
Zmotywujcie ich teraz. Weźcie Chodakowską, Lewandowską. Niech zmotywuje Polaków, żeby na was głosowali. Mobilizacja, Januszku, mobilizacja.
No.
Bo mokre gacie macie. Gdzie ja to już słyszałam? No, gdzie? Przypomnij mi.
A
Przypomnij, Grazi.
damy radę.
<laughs> Ta, jasne.
Damy.
Widzisz, Janutek, jak my was nieźle zdemobilizowaliśmy. Wszystko poplanowane mamy jak w zegareczku, a wy jesteście jak dzieci we mgle z gorylami pod rękę.
To ja tego.
I my jesteśmy, Janusz, jak szmata Hari. To znaczy karimata.
Tak.
To znaczy, no, co my mamy, to mamy.
Mata Hari.
Dobra, lecę na dyskotekę, Janusz. Ty zobacz, czy mi tutaj dopnij mi tu, bo to ten, no dopnij sukienkę mi, no.
To gdzie? No dopinam. A na jaką dyskotekę?
A jak wyglądam? No na dyskotekę, ty słuchaj, przy taśmach Neumana się będziemy bawić, a może i stare przeboje o kamieni kupie powspominamy, kto wie.
Na jaką dyskotekę?
Janusz, nikt nie zatrzyma już tej karuzeli śmiechu.
Ten.
Niech żyje.
Idź już, Grażyna, idź już, Grażyna.
Lecę. Pa.
Ludzie, oni z naszej Polski, kurde, zrobili sobie kamienicę Banasia, no. Budowali pałac, a wyszedł im hotel na godziny.